Witam, z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. Miałem zapytanie od jednego akwarysty, jak ja, jakie ja te pokarmy y, stosuję i jak ja podaję właśnie te pokarmy płatkowane i granulaty. Także pokażę Wam w jak najprostszy sposób, jak ja to przygotowuję, no i, no i jak je stosuję, no bo tak jak może mogliście zauważyć wcześniej, to ja te pokarmy kupuję mm, przez internet w większych ilościach. One nie są w oryginalnych opakowaniach, tylko są w takich zastępczych. Także wychodzi dużo taniej. Możecie tam wrócić do tego filmiku, to, w którym to właśnie pokazuję. A co do tych pokarmów, co tutaj stosuję, to no to będziecie widzieć. Na pewno stosuję spirulinę J B L-a, na tą czterdzieści procent, na pewno stosuję J B L-a, ten pokarm premium, ten mieszany. Do tego idzie Malawi i jeszcze taki na wybarwienie kolor, koloru pokarm. A z granulatów to taki czosnkowy, yy, probiotyk jakiś tam jest, to będziecie widzieć na tych opakowaniach. Spirulina tak samo w granulacie. No takie, takie najzwyklejsze to w każdym tym y, y, sklepie, gdzie zoologicznym, czy to na pewno dostaniecie. No i tak jak możecie widzieć, rybki u mnie trzymają się ok, nic, nic im nie dolega. Bardzo dużo jest już takich małych już podrostków takich, widzę, że fajne są niektóre takie te molinezje weloniaste, także muszę też sobie zrobić segregację, tak jak z tymi yy, gupikami, co, co wam pokażę w tych mniejszych akwariach, co jakie ja trzymam, także będziecie widzieć później. A tutaj będę chciał sobie właśnie zrobić taką selekcję tych właśnie, o tych takich księżycowych, takich dużych, tych weloniastych. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
No i co więcej jeszcze mogę wam powiedzieć o tym akwarium? No, no, no tak jak, tak jak widzicie, no wszystko w jak najlepszym porządku. Nic tu nie udziwniam, nie, nie przekombinowuję. Zero tam jakichś babraninek w tym maczania, tym przesadzania, do odławiania, wyławiania tam, do dowożenia jakichś nowych rybek. Wszystko jest tak jak od dwóch lat już, nawet od ponad dwóch lat już nic tu nie jest ingerowane. Akwarium będzie miało chyba dwa i pół roku, także myślę jeszcze z półtora roku to potrzymać. No i muszę coś zmienić, bo już szczerze mówiąc, jak się tak codziennie na to akwarium patrzy, no to już troszkę się opatrzyło, czyli przydałyby się jakieś zmiany, ale, ale jeszcze myślę, że wytrzymam te do czterech lat, aby tu nic nie burzyć. Wiadomo, te anubiasy to już mi tak pozarastały, że jakie te liście już duże mają, to niektóre wyrywam, ale to mówią niby, że te anubiasy rosną bardzo powoli, ale to gdzie to u mnie to liść za liściem to wypuszcza i coraz więcej tego jest. Także myślę, że warunki mają dobre. No i poza tym inne też, no bo tak jak widzicie, o, ta kryptokoryna to dochodzi do samej góry, trawka bardzo fajnie rośnie. Ale to nie o tym dzisiaj. Dzisiaj miały być pokarmy, także będzie wszystko pokazane od A do Z, jak ja to podaję i Michał na pewno sobie to zaobserwujesz i jak Ci się spodoba takie, to możesz kupić te pokarmy, ale to mogą być naprawdę różne, nie muszą być te, tylko żeby im trochę urozmaicić, żeby nie, nie podawać tylko jeden, tylko kup sobie tam jakieś trzy, cztery rodzaje, na przykład dwa płatkowane i dwa granulaty i to wystarczy, bo wiem, że też masz żyworódki, także one nie, one nie potrzebują tak znów. No i wiadomo, jak też, tak jak nie tylko same płatkowane, tylko możesz im jakieś mrożonki kupić, a jak masz dostęp do jakichś, no teraz już nie, bo już idzie, jest coraz zimniej, także z rozwielitką będzie krucho, ale mrożonki możesz jakieś kupić, albo sam sobie jakiś pokarm robić, bo widziałem w internecie, ludzie robią sami sobie te mieszanki, kupują jakieś ryby mrożone, mieszają to z papryką, z czosnkiem, tam, ale to już ja się w to nie bawię, także, ale może kiedy spróbuję, bo, bo ten pokarm, co ostatnio kupuję, to powiem wam szczerze, jak rozmraża się, to dużo już jest wody, a mało pokarmu. Już, już oszczędzają na tych pokarmach, także nie wiem, czy nie będzie lepiej, lepiej wychodziło, jak człowiek sam sobie zrobi taki pokarm, bo już dość, że poszło w górę, także jedna taka ta, taka ta Ten pojemnik, te, to opakowanie z tym pokarmem to już kosztuje osiem dziewięć złotych, no to tak jak u mnie, no to ja daję po dwie kostki z każdego, także idzie dużo tego pokarmu u mnie, także nie wiem, czy nie opłaci się lepiej robić samemu, ale to jeszcze muszę e, pooglądać te filmiki, bo na, mówię wam, ja jestem taki amator z doskoku, ja w ogóle tak nie znam się na tym, niby mam już to akwarium ponad dwa i pół roku, ale to nie jest to, co inni akwaryści wiedzą, mają wiedzę na ten temat. Ja u mnie, jak, tak jak widzicie, tak jest, nie dodaję tu żadnych nawozów do roślin, nie wlewam tam jakichś tam różnych preparatów, niczego. Widocznie taką przy, przyzwyczaiły się do tej wody, rozmnażają się i jest ok. Także myślę, Michał, że tam za chwilę pokażę Ci to, jak to jest i, i może coś Ci się spodoba z tego, jak nie, no to trudno, ale może jakieś tam na Twoje odpowiedzi, odpowiedzi pokrótce odpowiem. Także z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. No i do następnego, trzymajcie się. Ok, więc tak, pokażę Wam, jak ja przygotowuję ten pokarm, który daję rano, bo tam było zapytanie, jakie pokarmy te podaję te rano i jak ja je właśnie dozuję. Czyli o, mam taki pojemniczek i do tego, do tego pojemniczka wsypuję tak o, z każdego pokarmu po tyle i zaraz Wam pokażę, co ja tutaj stosuję. Mm, takie po tak. No ja to daję na, na cztery akwaria, także trochę tego daję. Tutaj jeszcze daję takie. O. I moim zdaniem, o, i ten czosnkowy taki też bardzo fajny. O to. Tak jak już wcześniej mówiłem Wam, te pokarmy można kupić yy, nie to, że w oryginalnych pudełkach, tylko w takich zamiennikach wychodzi dużo taniej. O, i jeszcze takie dodaję. I najważniejsza rzecz, jaką ja teraz robię, to nie wsypuję tego do akwarium, tylko biorę sobie z akwarium tak O, łyżeczkę wody. Zale mało. O. I zalewam to. I tak z minutę to postoi, żeby to ta woda wpiła, ten pokarm wpił tą wodę i wtedy dopiero podaję. Także myślę, że jest dobry patent. Nie to, że jedzą taki suchy, tylko namoczony i łatwiej im to przyswajać. A co do oprócz tego, no to jeszcze do każdego też podaję tak po pół łyżeczki o, z takich tych pokarmów. To są płatki. O. I to jest, i to jest taka o dawka dzienna, którą zawsze podaję rano. Także <clears throat> no i to tak od, odleży jeszcze chwilkę, no i za chwilę Wam pokażę, o jak te rybki jedzą ten pokarm. No i teraz im zacznę to podawać. Na razie im daję te płatkowane. Tak, po troszkę, bo tutaj jest mało rybek. O, tak jak możecie widać, widzieć, tutaj mam dwa takie mniejsze akwaria, w których próbuję sobie wyhodować. Tutaj na przykład mam gupiki Endlera takie czerwone, a tutaj lamparcie takie, o dwa samce i samica. No i glonojady młode, bo to co żem połapał, tu, tu, tutaj są glonojady też, ale już trochę większe. O, tutaj są i małe rybki, tu już ta się okociła, ale tylko trzy na razie miała, bo to jest młoda samica. No i o, i tak tutaj daję mało tego pokarmu, bo tutaj dużo rybek nie ma. Także nie potrzebują aż tyle, żeby... Tu, tutaj mam takie właśnie, spróbuję to jakoś wyselekcjonować sobie te kolorystycznie, te endlerki. O i to co, o widzicie tutaj owsiąkła już ta woda w to i taką papkę podaję, będziecie widzieć jak, o, i to opada na dno, to tym glonojadom, ale te też zajadają. Tutaj jest mniej, także spokojnie. O i tutaj jeszcze też daję, bo tutaj mam też endlerki, ślimaki, a tutaj świderki, także też one to jedzą. No i tu tak to wygląda. Teraz przejdziemy do tego większego. Ok, teraz systematycznie o, podaję teraz to akwarium.
Idzie. Tutaj na przykład wyłączam filtr, aby ten pokarm nie, nie był wciągany przez te filtry do środka, aby to tam nie gniło na tych gąbkach, tylko jak zjedzą, to dopiero wtedy włączam. O, i, i ta, tą samą metodą co tamte, tak samo i tutaj podaję. O, może wam wezmę to, żebyście lepiej widzieli. Nie mam po prostu jak tutaj te, to obejść, ale jakoś by... O, i każdy ten tak po pół łyżeczki tego pokarmu stosujemy. Tutaj spirulinka. O. I to opada też na dno, to tam jedzą te kiry, bo tam mam na przykład kiryski. O. I, i tutaj o, daję kirysom i glonojadom. Tutaj w tym rogu one już mają takie miejsce. Nie wiem, czy będzie widać, ale o, jest tutaj, mają taką siedzibę, także tutaj już wiedzą, że w tym miejscu będzie pokarm i wszystkie tutaj spływają. O, i tu jest karmienie tego akwarium. Dobra. I przechodzimy do tego największego. Ok, i teraz to największe. Także tu tak samo, ta sama metoda. Wyłączam filterki, aby te pokarmy nie były. To jeszcze muszę do tego kwiatka. Tu dam tam. To i już mamy dojście do pokry, do akwarium i tak samo, tak jak żeście widzieli, tylko że tutaj daję teraz te płatkowane. O, te. Tutaj troszkę więcej daję, bo tutaj są większe ryby. O, tutaj tak po całej łyżeczce takiego pokarmu dostają. Już są tak nauczone, że Że one te pokarm, na tych pokarmach są nauczone, także myślę, że im to smakują, bo im to smakuje, bo nie widzę, żeby tam jakieś były problemy z tymi rybkami. No, no, widzicie tutaj o, i sumy, i, i glonojady, no i te żyworódki podpłynęły, i kosiarki. A tutaj jest jedna. I kosiarki tak samo, to schowam. O, i, i ten pokarm też tak samo jak tam, dodaję ten granulat. O, i to jest dawka taka, którą codziennie stosuję. I myślę, że odpowiednie te pokarmy są dla tych rybek. Wiadomo, to nie są jakieś skomplikowane ryby, które nie wiadomo co potrzebują. Taki pokarm z internetu kupuję. Wiadomo, niektóre są premium, ale tak jak Wam wcześniej mówiłem, można kupić w nieoryginalnych opakowaniach, także myślę, że sprawują się ok. O, i to jest taka dzienna porcja, takie rano, takie śniadanie dostają. I nic więcej. A na wieczór mrożonki, o, i, i tyle. I to jest takie dawka, dwa razy dziennie karmienie dla, dla tych rybek. Ok. I tyle.